Dobra, słuchajcie, pamiętacie sytuację z ostatniego odcinka? No halo.
Siema stary, Sergiusz z tej strony, musisz spieprzać z toru, bo policja jedzie.
Co ty gadasz, a kto zadzwonił?
A chuj wie, podobno ktoś, kto jest blisko.
Tak, dokładnie. W ostatnim odcinku Sergiusz poinformował mnie, że no niestety będę musiał się zmywać z toru, jakim jest Tamada, bo jedzie policja. Także słuchajcie, dzisiaj zabrałem go właśnie na ten tor, w to miejsce, tylko pobawimy się na torze kartingowym. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. Sergiusz przyjechał swoją Silvią S15 i będziemy dzisiaj driftować na torze Tamada Mega. Siema Sergiusz.
Siemaneczko.
Tak, powiedz mi, czym przyjechałeś i dlaczego akurat tą Silvią i z tej paczki, bo lecimy z paczki ADC bodajże, ponieważ ten serwer ją wspiera, ale jest to w sumie spoko paczka, bo autka bardzo przyjemnie się prowadzą i mają dość dużo mocy, dzięki czemu na prostych za zakrętem od razu będziemy mogli dalej cisnąć bokiem, bo no nie będzie nas prostować zwyczajnie. Więc czym przyjechałeś i dlaczego?
Przyjechałem Nissanem Silvią S15 z paczki ADC, jak wspomniał Oskar. Posiada 500 koni, 800 Newta. A dlaczego? To w sumie mój ulubiony samochód w Assetto Corsie. Mam do niego duży sentyment przez Szybkich i Wściekłych. I fajnie bardzo mi się nim klei boczki.
No to gitara, słuchaj, no to <clears throat> ja też wziąłem trochę taki sentyment z szybkich i zdenerwowanych, bo przyjechałem Z-ką DK'a. Czy będę dzisiaj tym DK-em? Nie wiem, ale przynajmniej wiem to, że jest w kolorze niebieskim, a więc idealnie się wpasowała do moich preferencji, że tak powiem, bo wolę niebieski niż czarny, jak był w tamtym filmie. I słuchajcie, a jeszcze taki disclaimer ze swojej strony dodam, to to, że widzicie, że moja kamera jest troszkę inna niż w poprzednim filmie. Dlaczego? Bo jestem po formacie i jeszcze konfiguruję sobie Assetto Corsę, bo Lord będzie... O kurde, ale zahaczyłem. Bo Lord będzie pomagał mi ogarniać grafikę w tej grze, żeby wyglądała olśniewająco, shadery, nie shadery i tak dalej. I jeszcze muszę sobie zainstalować właśnie ten rzeczony mod do kamery. I ogólnie powiem wam, że z tej kamery tak średnio potrafię driftować.
Dlatego za chwilkę się przeniesiemy na kamerę na masce, żeby to jakkolwiek wyglądało, te moje klejenie.
Wiesz co, powiem ci tak. Powiedziałeś przed chwilą, że masz sentyment przez DK'a i będziesz jak DK, ale ja mam odwrotną nadzieję, bo ja mam nadzieję, że nie będę jak Sean w S15.
<laughs> Nie, bo to nie Mona Lisa, nie, ona jest nierozwalalna.
Ja jej nie rozwalę.
To tamta miała tylko predyspozycję do gubienia zderzaków i łamania zawieszenia. <laughs>
<laughs> Może na ciebie zaczekam, bo trochę ci uciekłem.
Trochę uciekłeś, ale doganiam cię. Ja nie dogonię, potrzymaj mi piwo. Pa, pa, widziałeś jakie kąty? Ja bym tu przeleciał właśnie na wprost. Myślałem, że będziesz leciał prosto. I sobie tak mówię, kurde, dokleję się fajnie. A ty zrobiłeś przekładkę.
Zdziwiłem cię.
No, postaraj się tam lecieć cały czas na wprost tak jak ja. Musisz strasznie szeroko tam pojechać, żeby fajnie przelecieć cały zakręt boczkiem.
Dobrze, spróbuję.
No i jest to tor kartingowy tak naprawdę, ale śmiga się go... O, wiedziałem, że zahaczę, wiedziałem, że byłem za blisko. Śmiga się na nim zawodowo. Jest on naprawdę fajny pod zadaszeniem i w momencie, kiedy gram sobie właśnie na Tamada Mega, to to jest mój jeden z ulubionych torów, bo ci, którzy wiedzą, co to jest Tamada Mega, wiedzą, że jest tu bardzo dużo torów. O, widzisz, patrz, ja cały czas na jednym lecę i to się da zrobić bez żadnego problemu.
To właśnie pojadę teraz za tobą, żebym wiedział, jak polecieć.
Jak nie nadążysz, daj znać, ja będę na hamulcu jechał wtedy. To wolniej będę driftował.
Nadążam. Trochę zmodyfikowałem tego Nissana.
Ja też, ja generalnie nie jeżdżę na standardowych biegach w tej ZC, tylko ja troszkę je skróciłem i kurde, ten zakręt na kamerze z zewnątrz średnio mi idzie, średnio mi idzie.
Wywaliłem się.
Dobra, zaczekam. Bo to jest właśnie ten moment, to czekaj, ja się cofnę. Wiecie, za to, że chłop powiedział, że psiarskie jadą w poprzednim odcinku i mnie ustrzegł tak naprawdę od utraty dowodu, wiecie, mandatu i tak dalej, no to zabrałem go teraz ze sobą, niech chłop ma coś od życia, nie? I tak...
Dziękuję ci bardzo za miejscówkę, jest bardzo fajna, się zarąbiście driftuje. Naprawdę.
Dobra, to teraz tu musisz jak najbardziej szeroko, mały kąt. Tu możesz sobie na ręczny wjechać i tu znowu małym kątem, ale gaz w podłodze i się doczołgasz do końca.
Okej.
Wiem, że strasznie nienaturalnie wygląda ta kamera w momencie, gdy ona jest na sztywno, ale no mówię, no niestety ten jeden odcinek się przemęczyłem, jakoś damy radę. Zaraz zmienię na kamerkę na masce i będzie o wiele lepiej. O, masz, no ta, <laughs> opony. Czekaj, spróbuję zmienić kamerkę na...
Kurde, znowu przeleciałem ją. O, dobra. Tu mam lepsze wyczucie auta. Widzą się to gorzej ogląda, ale mi się lepiej jeździ. Bo mam mniej więcej wyczucie, gdzie jest dupka. No a wiem, gdzie jest dzióbek z przodu, nie? Więc... Dobra, i tu bardzo szeroko. Tu możesz się zbliżyć do prawej krawędzi i tu znowu szeroko. Tu troszeczkę bliżej. O, i tutaj szerzej. Teraz mi to wyszło. Kiss the wall. Jest git, jest git. Daj znać, to mogę się zatrzymać.
No możesz troszkę zwolnić.
Dobra, poczekam. Będę ci widział, jak jedziesz. Tu musisz troszeczkę wolniej wjeżdżać, wiesz? Generalnie w zakręt musisz wejść troszeczkę wolniej, ale później możesz dać pedał w podłogę, bo masz długą prostą i żeby jakoś się doczołgać do tego drugiego zakrętu, możesz normalnie pedał w podłodze. Oj, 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 zahaczyłem. Dobra, jesteś? Jesteś. Dobra, git.
Teraz ja zahaczyłem. <laughs>
Dobra, to wiesz co, jedź przede mną. Ja chcę zobaczyć, jak ty pokonasz ten zakręt cały długi.
Nie ma sprawy.
Dawaj. Bardzo dobrze, bardzo szeroko.
No tak pokonałem tego.
No ja też uderzyłem, także no offense. No teraz to muszę przekładkę zrobić. Za wolno jadę po prostu, bo tu trzeba się rozpędzić. O, tu dobrze, szeroko, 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 bardzo dobrze, zarąbiście poleciałeś.
Dziękuję, staram się. Pierwszy raz jadę na tym torze, trochę taka... Oj.
Oj, za szybko wjechałem. No, to też druga sprawa, że...
Zahaczyłeś mnie troszkę miotłem.
No właśnie, druga sprawa, że ty pierwszy raz jedziesz, nie? To też, wiesz, ja już znam na pamięć ten tor, bo już kiedyś go jeździłem.
Jeszcze patrz, jaka jest nawierzchnia tutaj. To nie jest typowy asfalt.
Kurde, bele mole. Ten zakręt muszę do perfekcji ogarnąć.
Zaraz ogarnę traskę. Oj, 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 oj. Wiedziałem.
Gaz, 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 gaz. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja tu już na czwórce lecę ogólnie. Było blisko, było blisko, było blisko.
Oj, oj, oj.
Paliwa mi brakuje, co jest?
Oj. Mi też. Musimy chyba dotankować zaraz.
Chyba tak. O, no byłem blisko ciebie, byłem blisko, tylko tak zapatrzyłem się na ciebie i nie wiedziałem, gdzie jest ściana w sumie. O, teraz pięknie zrobiłem ten zakręt. Ale teraz zdupiłem.
Oj.
Dobra, szeroko, cyk.
O, uwaga! Jest! Nie zahaczyłem.
Oj.
O, stary. Spróbuję idealnie przejechać tą trasę teraz. Za bardzo zwolniłem, ale dobra, jest git. Okej, gaz nie do dechy. Zahaczyłem, ale jadę dalej, jadę dalej, jadę dalej, jadę dalej. Dobra, wyprostowane koła trochę, ale jest okej, nie jest źle. Dawno się tej traski nie jeździło, sobie wam powiem. Tym bardziej Sergiuszem. Ale spokojnie, ja chłopa wprowadzę w ten świat Assetto Corsy.
Ja wam powiem wszystkim, że się bardzo dobrze tutaj czuję. Jestem w swoim świecie na tym torze. <laughs>
No jest taki przyjemny, moim zdaniem to jest najprzyjemniejszy tor na całym Tamada. Tak, serio, bardzo przyjemnie mi się na nim jeździ i w sumie to czasami jak jest jakaś, wiesz, późniejsza pora czy coś, tutaj to jest nieważne, bo i tak masz zadaszenie.
No tutaj chociaż policja nie przyjedzie.
Tu na pewno nie, no. Tu nas nie słychać, chociaż echo pewnie się niesie, ale...
Załatwiłem ci w sumie niespodziankę. Jak ty mi załatwiłeś niespodziankę, to ja też. Załatwiłem ci zezwolenie i teraz jakbyś chciał dzień czy w nocy na Tamadę przyjechać, to możesz i policji nie będzie.
O gościu. Normalnie robimy zloty, ludzie. Normalnie, na streamach będą zloty na Tamadzie. No i kij. Zgasł mi. I już mam.
To ja też sobie dotankuję.
Ja już zatankowałem.
Chodź sobie weźmę paliwko. Ja sobie wezmę, myślę, pełny bak.
Ja tak samo. Okej, zmieszczę się? Zmieszczę.
72 litry paliwa. Będzie bardziej zadek dociążony? Nie powinno być lepiej.
Dobra, no to come on. Lecimy. O, ale kopce pewnie za sobą.
Ja też.
Dobra, cyk. Przekładka i myk. Oj, teraz ładnie szeroko pojechałem. To mi się podoba.
Muszę oponki rozgrzać. Oj, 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 oj.
Uuu, tu, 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 tu. Kiss the wall był. O, no i zarąbiliście.
I cyk, szeroko. Jak przy ścianie byłem, gościu, normalnie. O, stary. Myślałem, że już się pocałuję ze ścianą, ale jednak nie.
No, na szczęście się z nią nie pocałowałeś.
<laughs> Ze ścianą nie.
No, mówię o ścianie.
<laughs> Dobra, cyk. Dobra, pa, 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 pa. Będzie idealnie. Jest, idealnie, gościu. Wreszcie idealnie ten zakręt wziąłem. O chłopie.
Nie widziałem,
Mogę umierać.
bo jestem za daleko od ciebie.
Jezus, myślałem, że tamtej ściany też dotknę. Było git. Dobra, szeroko, cyk. Bardzo ładnie. O stary, ja już mam do perfekcji obczajony ten tor.
Ja prawie też tak, jakoś 80% mam.
Ja widzę, jak mi przenikasz tu w ogóle przez trasę, jak sobie jadę. Jakiś gościu za nami jedzie. Chyba też się chowa przed policaj. Shit, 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 shit. Dobra, zmienię kamerkę jeszcze, żeby widzowie też coś mieli od życia. Z wnętrza nie będę jeździć, bo i tak nic nie widzę. Proszę bardzo.
Zaliczyłem ścianę. Zaczekam tutaj na ciebie.
Dobra, dojeżdżam.
Jak będziesz blisko mnie, to mów, to ruszę.
Dojeżdżam.
Dobra.
Dobra, jestem. Jezu, dobrze, że to turbo się podniosło, bo puściłem gaz, już mówię, o nie, no zgaśnie jak nic. Ja mu gaz, on mi zgasł, a jednak pojechał, pa. Widziałeś wariata? Idealnie na linii, kiss the wall. Tym razem się pocałowałem ze ścianą.
Ja też.
<laughs> O, pa, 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 pa. <laughs> I wylądował.
Przepraszam, nie miałem miejsca więcej z tyłu, żeby się bardziej cofnąć.
Ale spoko, gościu, styknęliśmy się z zderzakami tam lekko. No i git. Ja tu śmigam jak u siebie, gościu, normalnie. Wiesz, tak jakbyś szedł do Tesco i wiedział, co jest na każdej półce. To ja tu tak jeżdżę.
A teraz byłem blisko przed nim zderzakiem opon.
Smiernąłeś.
Tak, smyrnąłem.
O, jesteś za mną cały czas. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Ja to wiesz co, jakie mam marzenie? Chciałbym zobaczyć ciebie przede mną. Żeby się do ciebie dokleić, tak, tandemik. Żebyś mi trochę pokopcił.
A jak dasz siebie wyprzedzić, to to zrobię.
To następne okrążenie ty prowadzisz.
Abym wtedy w nic nie uderzył, tak jak teraz.
No tak, to by się przydało. Zdecydowanie.
No i dobra. To co, czekam. Znaczy, trochę za daleko, ale spoko. W sensie okrążenie zaczyna się szybciej. Ale dobra, gonię cię, złapę cię.
To goń.
A, o, jest, nice, nice. Kurde, jakieś te ciemni dołączają. <laughs> Nie wiedziałem, jak co mam powiedzieć, żeby żółtego dolara nie było.
Dawaj, klej, klej, klej.
No doganiam cię, nie mogę dogonić gościu. Ty masz jakiś szybszy samochód w ogóle. Ej, weź się. Masz większe turbo. O, o, o.
I mamy.
<laughs> I szersze zderzaki, przez co uderzasz. A ja jakoś udało mi się ominąć. Dobra, zaczekam na ciebie tutaj. Już nie będę dalej tam leciał.
Dobrze.
Tylko tu. Lecisz? Lecisz. Graham Mulhall dołączył.
Nie wiem, kto to jest.
To jest mój zaginiony kuzyn.
<laughs> Okej.
<laughs> Ej, no serio, ty masz szybszy samochód masz.
Teraz mnie dogoni.
Chłopie, jak ty się zbierasz? Jak ja do nagrywania.
Wiem, że w nim reperowałem.
O! Kurde, wiedziałem, że mi zgasi i zgasł. Ja mu gaz, on mi zgasł. Uuuu. Ja tutaj kurde, za późno ja tutaj hamuję. Musiałbym szybciej. Bo strasznie szeroko biorę ten zakręt. W sensie fajnie szeroko, ale to później. Na początek muszę wejść bardziej gładko w niego. Dawaj, wstawaj, gdzie siadasz?
We mnie ten ktoś uderzył w BMW.
Uuu, no typowy kierowca BMW, nie? <laughs> Ja wiem, zaraz mi powiecie, że ja Audi 4.0 na masce, piąta za kierownicą. Ale to wiecie, jest tak, że teraz rozpętam wojnę internetową. Jak chcesz być kimś, kupujesz BMW. Ale jak jesteś już kimś, kupujesz Audi. Dziękuję. Dobra, teraz ładnie.
Albo Mercedesa.
No ja powiem, że Audi, bo ja Audi kocham po prostu, nie? Więc u mnie...
Ja też kocham, ale też mam przeświadczenie, że bez gwiazdy nie ma jazdy.
A u mnie cztery serduszka... Cztery serduszka, cztery kółeczka w serduszku, o. To jest prawie jak wzór olimpijski, nie? Te 4 zera. Jednego brakuje, ale to ja jestem tym piątym. Kurde, zahaczyłem. No i kison. Nie no, ja ci nie mam zamiaru bić, wystarczy, że ty obiłeś swój samochód tym... Mów, tą barierką, nie? Już wystarczająco kosztowne bicie to jest. Ja chłopie, ja tu na ci nie lecę. Jestem blisko ciebie, pamiętaj.
Na odcinie lecę, chłopie.
Dobrze, nie ma problemu. Ja też, na dwójce.
Nie trup księciu, jadę na odcięciu. Jak ładnie po linii. Chłopie, weź na mnie zaczekaj. Chłopaki, czekaj ta, chłopaki.
Czekam.
W tym miejscu fajnie tak twoje auto podskakuje w ogóle.
Twoje też, jak za tobą jechałem. Proszę. No nie chciałem kiss the wall.
No ja mam właśnie Kiss the Walla. Ja to chyba się lubię całować z ścianami w życiu swoim.
A ja obijać od twoje drzwi.
<laughs> Robisz wjazd na moje drzwi?
Tak.
<laughs> Dobra, słuchaj, wiesz co? Myślę, że mamy już taką godzinę, że wypadałoby już lecieć spać chyba, nie? Bo zaraz, żeby się tam nikt nie zainteresował nami, bo wiesz jak to jest, nie? No youtuber zaraz tu przylecą, nie? Jacyś psychofani czy coś. O zgrozo policja, niby jest wejściówka, nie? Ale ja wolę dmuchać na zimne, więc ja ogólnie bym już tu kolego zjechał i pobawilibyśmy się jutro, bo też druga sprawa, że komplet opon trochę kosztuje, a musiałbym go teraz już wymienić, bo tankowałem już tylko raz, ale no za to opony są troszeczkę droższe, co? Także ja czekam na ciebie.
Mówiąc o oponach, właśnie dostałem SMS-a.
Co dostałeś?
Się okazało, że sponsorzy u góry w barze siedzą. Widzieli, jak jeździmy. Proponują nam opony.
O gościu. No dobra, to zrobimy tak, nie, to jest tak
A na następny wyjazd nie musimy kupować, dostaniemy.
jak na rozmowie o pracę, nie? Ty się boisz, my mówimy, że oddzwonimy, ty myślisz, że to jest prawda, my beka, nie?
Mhm.
<laughs> Także powiedzmy, że będziemy in touch z sponsorami i najwyżej do następnego odcinka się już z nimi dogadamy. Wy widzowie decydujcie, na jakiej mapie chcecie nas zobaczyć i czy gierka z Sergiuszem wam się podobała. Ja chcę chłopa nauczyć driftu w Assetto Corsie, klejenia ze mną tandemów, żeby miał z kim tutaj kleić sensowne jakieś parki, o, żeby coś takiego na przykład nie bał się zrobić. <laughs>
Zrób to ja.
Chłop co zrobił, stary, się muszę odsuwać od mikrofonu, bo mam przester jak cholera. Także słuchajcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, dajcie znać o tym w komentarzach. Jeżeli chcecie z Sergiuszem, również o tym wszystko napiszcie i piszcie, na jakiej mapce mam nagrywać, bo ja te wszystkie mapki zbieram i dzisiaj pobrałem 10 giga czy 15 giga mapek, więc ja to wszystko zbieram, tylko żeby mieć pomysły na kolejne odcinki, po prostu nie robię tego od razu. A że chłop ostatnio dał mi cynka, że policja jedzie, no to powiedziałem, no nie, chłop ma coś od życia, nie tylko tyle, że moderuje mój czat, no to jeszcze będzie mógł sobie ze mną pośmigać bokiem japońskimi samochodzikami. Także co? Ja się teraz z wami żegnam, wpadajcie na Instagrama, do którego link macie w opisie oraz podobno tak ludzie mówią, nie wiem, to nie są moje słowa, najlepszego sklepu internetowego o tematyce motoryzacyjnej w Polsce, drifters-paradise.store. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!
Cześć, Bajo.
What?